W dzisiejszym odcinku między innymi o tym, co zastąpi V osiem w Ferrari i McLarenie, o manualnej skrzyni biegów w samochodach elektrycznych Toyoty i o nowym suwie Alfy Romeo. A ja Was witam bardzo serdecznie w kolejnym zbiorze najważniejszych informacji ze świata motoryzacji z minionych dwóch tygodni, czyli w Motonewsie. A zaczynamy sobie od Koreańczyków. Może kojarzycie Hyundai'a Genesisa albo Hyundai'a Genesisa Coupe. Były to niejako topowe modele tego producenta, który postanowił iść w ślady panującej obecnie w motoryzacji mody wyodrębniania marki z marki, czyli zrobienia czegoś, co zrobiła przykładowo Cupra i czegoś, co zrobił D S, i tak też z pod Hyundai'a wyszedł Genesis, ale w sumie to było w dwa tysiące piętnastym roku. W sprzedaży pojawiły się już takie modele jak G siedemdziesiąt, G osiemdziesiąt, G dziewięćdziesiąt czy G V siedemdziesiąt i G V osiemdziesiąt. Istnieje spora szansa, że nie słyszeliście wcześniej o tych samochodach, bo są one popularne przede wszystkim w Stanach Zjednoczonych i celują w zdecydowanie bardziej premium klienta niż samochody Hyundai'a. Ale niedawno zaprezentowany został Genesis G V sześćdziesiąt, czyli elektryczny S U V bazujący na Kia E V sześć i Hyundai'u Ioniq. Trzeba przyznać, że ma przyjemną dla oka stylistykę, ale oprócz stylistyki ważne jest to, jak to auto będzie jeździć. I tu ciekawostka, bo pomimo, że jest to S U V, to auto w topowych wersjach ma mieć na pokładzie tryb drift i możliwość przełączania się z napędu na cztery koła na sam tylny napęd. Wspomniany topowy wariant ma mieć czterysta trzydzieści pięć koni mechanicznych i sześćset pięć niutonometrów, co pozwoli na przyspieszenie do setki w czasie poniżej czterech sekund. I z perspektywy fana motoryzacji brzmi to całkiem imponująco i ciekawie. I myślę, że w tym miejscu już zakończymy sobie rozmowę na temat tego samochodu, bo jest to kolejny elektryk, a my wiadomo, elektryków nie lubimy. Nie lubimy też downsizingu, ale często producenci nie mają tutaj wyboru. Albo downsizing, albo elektryfikacja. I chyba trzeba szanować tych, którzy wybierają to pierwsze. Odnoszę się tutaj między innymi do Ferrari i McLarena, którzy w zasadzie już to zrobili i z pewnością na coraz szerszą skalę będą wycofywać się ze swoich pięknie brzmiących V osiem. Nowe normy emisji spalin w Europie od dwa tysiące dwudziestego piątego roku, czy przepisy podatkowe w Chinach nakazały tym producentom myśleć o nowych samochodach, które będą miały maksymalnie trzylitrowe silniki. I wymyślili. W sumie zarówno McLaren, jak i Ferrari poszło w bardzo podobną stronę zastosowania silników V sześć o niespotykanie szerokim kącie rozwarcia stu dwudziestu stopni oraz zastosowania w nich układów hybrydowych. I te silniki już tak naprawdę znalazły miejsce w ich debiutujących modelach, czyli Ferrari dwieście dziewięćdziesiąt sześć G T B i McLaren Artura. Fakt, jeszcze w tym momencie obydwaj producenci w swoich ofertach mają samochody z silnikami V osiem, ale myślę, że to jest taka terapia antyszokowa i stopniowo będą przechodzili na jednostki V sześć, co oznacza, że będziemy musieli się przyzwyczaić do takiego dźwięku.
Ale w sumie mam wrażenie, że Ferrari wyszło całkiem nieźle sprawienie, by sześciocylindrowy silnik przepalał paliwo w taki sposób, by było to przyjemne dla ucha. A w temacie jeszcze żegnania się z ośmiocylindrowymi samochodami. To z takim właśnie ośmiocylindrowym super samochodem musiał się pożegnać właściciel pięknego cztery osiem osiem G T B Pista, które się rozbiło w Wielkopolsce. I to rozbiło się tak, no naprawdę konkretnie. I o dziwo, patrząc na te zdjęcia, obyło się bez jakichkolwiek poważniejszych obrażeń. Oczywiście pod warunkiem, że nie bierzemy tutaj pod uwagę obrażeń wobec przedstawiciela wymierającego już gatunku V osiem. Alfa Romeo potrafi robić naprawdę piękne samochody. To wiadomo nie od dziś i praktycznie każdy model tego producenta potrafił w jakiś sposób zachwycić. To w sumie nie zmieniło się aż po dzisiejszy dzień, ale obecnie gama modelowa Alfa Romeo jest naprawdę skromna, no bo dwa modele, Giulia i Stelvio, no to jest naprawdę mało, więc każda informacja o tym, że Alfa planuje wprowadzić jakiś nowy model na rynek, to jest niemalże święto. I tak też jest w przypadku nadchodzącej Alfy Romeo Tonale. Sama nazwa nawet brzmi dobrze i tak dostojnie. I pewnie już na wstępie część osób może się oburzyć, że jak to Alfa Romeo i S U V. No ale nie ma co się oszukiwać, taki mamy rynek. Ludzie kupują suwy, suwy się sprzedają, ludzie lubią suwy, na suwach można zarabiać, więc nie oburzajmy się i dajmy Alfie Romeo zarobić. Tym bardziej, że Tonale naprawdę im wyszło. Z przodu fajny zabieg stylistyczny w reflektorach nawiązujący do tych potrójnych lamp z sto pięćdziesiątki dziewiątki czy Brery. Wewnątrz cyfrowe zegary, ale wyglądające klasycznie i elegancko. No stylistycznie to auto jest po prostu śliczne. Nie ukrywam zresztą, że Alfa Romeo praktycznie od zawsze mi się podobało. Zresztą być może niektórzy z Was pamiętają, miałem kiedyś Alfa Romeo G T, ale wracając do Tonale, wygląd to nie wszystko, więc fajnie, żeby to auto jeszcze jakoś dobrze jeździło. Pytanie więc, jak wygląda gama jednostek napędowych? Nie najlepiej. Silniki jeden pięć, które mają moce sto trzydzieści lub sto sześćdziesiąt koni mechanicznych, to taka podstawowa wersja, natomiast jest jeszcze wersja dwustusiedemdziesięciopięciokonna, co brzmi naprawdę nieźle, ale ma ona jeszcze mniejszy silnik, ponieważ ma silnik jeden trzy Multijet, ale on z kolei jest połączony z układem hybrydowym. Jest to już hybryda typu plug-in i Tonale z takim właśnie układem napędowym ma przyspieszać do setki w czasie sześć i dwóch dziesiątych sekundy, więc nie najgorzej, choć patrząc na całokształt jest może taki delikatny niesmak. Niemniej jednak ja w sumie kibicuję Włochom i trzymam kciuki, żeby auto im się dobrze sprzedawało. Toyota, czyli no chyba lider na rynku samochodów hybrydowych, nie ma jeszcze w swojej ofercie samochodu elektrycznego, co jest w sumie dziwne, ale równocześnie można się spodziewać, że jak już Toyota wypuści jakieś auto elektryczne, to to będzie naprawdę petarda i potwierdzają to patenty, które zostały zarejestrowane przez markę Toyota, które zapowiadają niejako manualną skrzynię do samochodu elektrycznego. Pytanie, po co i jak to w ogóle ma działać? Oczywiście nie będzie tam zastosowanej tradycyjnej skrzyni biegów, a jedynie oprogramowanie, które będzie imitowało przełożenia w skrzyni biegów. Ale co ciekawe, ma być możliwość wyboru trzech trybów pracy. Pierwszy z nich w pełni automatyczny, gdzie po prostu będzie się wsiadało, używało pedału gazu, pedału hamulca, jazda. Drugi tryb półautomatyczny, gdzie będzie można używać pedału hamulca, pedału gazu i jeszcze wykorzystywać dźwignię zmiany biegów w układzie H. A trzeci tryb ma mieć jeszcze zastosowanie takiego jakby wirtualnego pedału sprzęgła, więc będzie jazda jak w totalnie normalnym samochodzie z manualną skrzynią biegów, tylko że bezszelestnie. W sumie zabieg jest ciekawy, w pewien sposób dodający taką nutkę ekscytacji, jak chodzi o jazdę samochodem elektrycznym. Na pewno będzie bardziej emocjonująco i bardziej angażująco. No, ciekaw jestem i czekam, jak to finalnie wyjdzie. A na koniec jeszcze doniesienia z polskich dróg. Jak wiadomo, mandaty znacząco poszły do góry i początkowo statystyki mówiły o tym, że znacząco poprawiło się bezpieczeństwo na drogach, a kierowcy zwolnili. Ale coś innego wynika z danych, które ostatnio przedstawił Yanosik, z których wynika, że w sumie to prawie nic się nie zmieniło, a wręcz w niektórych przypadkach, jak chodzi o przestrzeganie ograniczeń prędkości, jest wręcz gorzej. Ale za to podobno znacząco zwiększyła się ilość osób, które korzystają z Yanosika, co mnie absolutnie nie dziwi i Wam też polecam Yanosika. Wystrzegajcie się mandatów, oczywiście jeżdżąc przy okazji bezpiecznie i zgodnie z ograniczeniami prędkości, ale wiadomo, warto, bo czasami się człowiek zagapi albo coś. Tyle ode mnie, moi drodzy. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia.